Siemaneczko, z tej strony Podlas, to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem zagrać w trzy takie gry, które mnie naprawdę wciągnęły. Pierwsza z nich to Don't Touch Till jest, czy coś w tym stylu. Zagrajmy. Już tutaj przykampiłem, nie wiem, jakim grą zagrać, jaką postacią zagrać, ale ja zagram pingwinkiem. Pingwinkiem. Ogólnie w tej grze chodzi o nie wpadanie w kolce, ale to czasami jest takie wciągające i wkurzające, że no, jest co robić, ale najbardziej tym jest to wciągające nie zbieranie i odblokowywanie nowych tam postaci czy coś, tylko to wkurzające skakanie jak w Flappy Birds. No, ale takie podobne, ale bez zbędnego gadania, oczywiście reklamy. Przechodźmy do innego trybu. Zagrajmy. W tym trybie chodzi głównie chyba o to, żeby skakać w tej ciemności, ulepszać sobie tą latarkę na twarzy, raczej na hełmie i sobie tak skakać, skakać, nie wiem po co. Przejdźmy do kolejnego trybu. W kolejnym trybie chodzi o to, żeby po prostu normalnie tak naciskać na to sameczko i zgniotać to, a później zbierać, no, hajsy. Po prostu. I kolejny hajs. I kolejny. Przejdźmy do drugiej gry. Drugą grą jest Crossroad, którą już miałem okazję pograć. Ale nie grałem tam zbyt dużo, więc no, będziemy losować tutaj. Tutaj będziemy losować. Bo tu jest ta funkcja, żeby wylosować postać, którą można. To już tu Androidem sobie poskaczemy, ale później zmieniamy oczywiście hajsy, hajsownicy, free gift i 60. No to na odcinku będę losował. Losujmy, może coś mi szczęśliwego wypadnie, coś fajnego, coś super. I co to? Wolf.
Ale nie, ja nie chcę Wolfem grać, ja będę losować. <laughs> Ja będę losować. Żeby nie było, będę losować. Mam tak mało, mam 9 na 113 postaci. Więc to nie jest naprawdę jakoś boom dużo. Wolf, o Jezu, jak to wygląda. Normalnie jak wampirot. <laughs> Tylko mi się tak skojarzyło. Ale dobrze. Piszcie w komentarzach. Więcej komentarzy piszcie. I w ogóle. Bo się fajnie czyta. Ale to jakoś już. Tak, bez zbędnego gadania grajmy. Dwie rundki jeszcze zagram tu i przejdziemy do kolejnej gry. Jeszcze jedna rundka. Co to jest? Dobra, nie wiedziałem, żebym to wylosował. To coś. Dobra, przejdźmy do kolejnej gry. Kolejna gra to Smash Road Wanted, w której chodzi głównie o to, żeby jechać samochodem i uciekać przed policją, zbierać kasę i w ogóle. No, podobne do innych gier, jak GTA, ale niezbyt. Tutaj nie mogę losować, ale nie chcę jeździć legendami, bo to są legendami, tylko skoro są święta, a raczej przeszły święta, święta i po świętach, zagram sobie Santa, Mikołajem. Grajmy. No i wygląda to tak. No, tutaj ja najczęściej jeżdżę tak, a jeszcze później przejadę się legendą buldożera, tak, buldożera. Wylosowała mi się. Mój kolega chyba nie, Oskar nie ma farta do tej gry. 3 razy tą samą legendę wylosował. To nie jest fart, a mi tu coś się farci. Dobrze, grajmy dalej. Nie zwracajmy na to uwagi i jedziemy dalej. Trochę mi tu ścina przez ten śnieg. Tu coś chyba przez ten śnieg. I boom, backflip. Za to powinna być kasa normalnie. Za to powinna być kasa. Nie wiem, dlaczego nie dają za to kasy. Za to powinna być kejsza. Powinno się dostawać kejsza. Dużo kejsza. Cienie mi się włączyły, to już chyba wiem dlaczego. Cienie się włączyły i się zacina. Muszę to jakoś cienie sobie wyłączyć.
To. Teraz przejadę się legendą. Buldożer, tak przeze mnie nazywany. Buldożer, buldo, buldo, buldo. Buldożer. On jest tam na końcu. Mam jeszcze tą legendę. To jakieś policja oszaleje, ale to nie oszaleje, tylko zbiera coinsy, jeden coins to 5 coinsów. Tak, o, patrzcie. Mam 29. Później pokażę jeszcze jedną jego zaletę. Dobra. O, i właśnie to. Wybija policjantów. O, mam 29. Jadę, jadę, jadę. Dobra. Jest koniec. Jest koniec i mam 34, czyli zbiera co 5. Zwyczajnie co 5. Tu muzyczka słychać. Uj, dobrze, do. Coś się logowało. Jedziemy dalej. Tun, tun. Jedziemy tutaj. Bum, skręcamy. Skręt, skręt, skręt. Bum. Jedziemy dalej, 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 dalej. Nudzimy się. Takie. 2 days later. 2 days later. No takie 2 dni później, 3 dni później, 5, 8, 3. No ale tam się zlagował płotek. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I giniemy. <laughs> Takie. Jedziemy, jedziemy i giniemy. Po prostu sobie giniemy. Oczywiście reklamy. To nie ja tego specjalnie nie robię. Po prostu przy nagrywaniu się bum i ci włączy taka i co? O? I co zrobisz? Oh, no jedziemy, po prostu sobie tak pozbieramy końsy. Końsy. Jutro też może wrzucę odcinek i to będzie gość specjalny na moim odcinku. Backflip. Jedziemy dalej. 102 metry, ten co się wywloczył. Normalnie Adam Małysz, 102 metry. <laughs> Ten co się tam wywrócił to <laughs> Adam Małysz, 102 metry. Dobra. Uli, shitting. Lag. Tam był niezły lag. Boosted. Grajmy jeszcze jedną, to jest ostatnia. Jeśli będzie losowanie, to wylosujemy. Bum. 102 metry poleciał.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu 94. Uj, hajsy, hajsy, cash, cash. Jeszcze ostatnia gra. I będę zaczynał kończyć odcinek. Tak, 99, ta jeden cash to coś tam. Ale trzeba znowu grać. Grać, grać, grać. Nie przestawać. Tu z drifta wjeżdżam. Bum, 102 metry. I drugi. <laughs> 102 metry. Polecieli. Przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale miałam zawalone z powodu przerwy świątecznej. No, tam imprezy, każdy wie, święta to mało kto ma czas jeszcze na jakieś ten, tu imprezy, tu, siu, wszystko, więc taki, dobra, no, tam tego nie było, nie było, jak mówią politycy. O nie, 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 nie. A jednak nie złapali. Przyłapali mnie na grzebaniu w piasku. Losujemy samochód. Może coś fajnego nam się wylosuje. Come on. Nef GT. Ja będę już kończył ten odcinek. Z tej strony był Podlas. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do pisania więcej komentarzy oczywiście, ale tak na serio. Zostaw tam pod tym filmkiem łapkę w dół i wejdź na mój kanał, żeby dać subskrypcję. Polecam Magda Gessler. Żegnam, Podlas.pl. Pa!